Dzień dobry. Zamówiliśmy opony, bo to taki jest dość aktualny temat teraz. No, zdrowe, zimowe, dobre chociaż. Tyle, że różnią się dwiema rzeczami. To są te same opony, przynajmniej tak twierdzi producent. Zobaczcie, nawet mają te same kody kreskowe, co mnie troszkę zastanawia, ze względu na to, że jedna jest produkowana we Włoszech, a druga w Hiszpanii. I teraz popatrzcie, ja Wam zrobię takie przybliżenie tutaj. Zobaczcie, jak różne lamele są na tych oponach. To jest pierwsza rzecz. Ta opona prawa to jest tak zwany leżak magazynowy. No to może tutaj pokażę. To jest data produkcji 45 tydzień 22 roku. Gdzieś tutaj było napisane, o, tutaj jest napisane, że robili to Hiszpanie. A ta druga opona jest, gdzieś tutaj to będzie, ta druga opona jest włoska i ta druga opona jest robiona całkiem niedawno, czyli dokładnie rok później. Teraz tak, ja nie do końca Wam jestem to w stanie pokazać na telefonie, ale już jak przyjrzycie się tak na pierwszy rzut oka, zobaczcie, że są zupełnie różne lamele, ale jest jeszcze jedna rzecz, którą ja czuję pod palcem. Ta guma roczna tutaj, ona już jest twarda praktycznie jak plastik. Ta guma jest miękka. Zresztą zobaczcie, ja Wam to spróbuję. Widzicie, te lamele się uginają pod paznokciem, podczas gdy tutaj to tak niezupełnie chcą to robić. Teraz pytanie, czy producent zmienił coś w swoim produkcie za ostatni rok, czy po prostu obecne opony po roku zimowe nadają się nie do końca do jazdy. No, wymieniamy akurat, ponieważ poprzednie, dokładnie ten sam model, osiągnęły już granicę 5 mm. Niestety po śniegu się na tym już nie da jeździć, mimo że nie jeden handlarz by to jeszcze sprzedał pod pretekstem, że opona jest nowa, bo roczna, czy tam dwuletnia i spokojnie jeszcze starczy. Panie, 6 sezonów pan przejeździsz.
No ja tak nie do końca, ponieważ mam w życiu pod górkę, więc do domu jakoś dojechać trzeba. Popatrzcie, dwie, można by powiedzieć, identyczne opony tego samego producenta, tyle że z różnych roczników produkcji. No tą prawą zwracamy ze względu na to, że po prostu wolałbym mieć jednak dwie takie same opony na jednej osi, a nie tylko opony o jednej nazwie. Taki przerywnik, bo różne rzeczy tutaj robimy, nie tylko właśnie podwozia. Czasem właśnie takie ciekawostki się pojawiają, także jedyna powiedzmy przestroga, czy tam uwaga, jeśli zamawiacie nowe opony, czy nawet jedziecie gdzieś do wulkanizatora, obejrzyjcie je dokładnie, czy one są z tego samego co najmniej rocznika produkcji. Nie mówię tygodnia, no bo to tam partia po partii potrafi przyjść, ale żeby one chociaż były z tego samego rocznika, żeby wszystkie tak samo wyglądały, no bo tu macie idealny przykład na to, że dwie takie same opony jednak takie same nie są.